Ostrożeń warzywny, wiązówka błotna, krwawnica pospolita czy wreszcie popularna pokrzywa. Gatunki tych roślin można oglądać w Ośrodku Edukacji Ekologicznej przy Muzeum Przyrody w Drozdowie. O tym, skąd wziął się pomysł na zorganizowanie takiej wystawy, mówi Anna Archacka, dyrektor muzeum.
Narew jako rzeka nieuregulowana, prawda, jest prawdziwą skarbnicą roślin, także dla botaników, zoologów jest to kraina jeszcze ciągle nieodkryta. I my jako Muzeum Przyrody w Drozdowie statutowo zajmujemy się badaniem tej przyrody tutaj na obszarze Polski Północno-Wschodniej i popularyzacją tej wiedzy. Stąd też nowa wystawa.
W sześciu gablotach podziwiać możemy osiemdziesiąt gatunków ziół. Specjalnie przygotowana ekspozycja pomaga poznać ich charakterystyczne cechy. Ośrodek Edukacji Ekologicznej jest bardzo dobrym miejscem na taką wystawę, podkreśla Iwona Piecuch, odpowiedzialna za przygotowanie modeli roślin do ekspozycji przyrodniczych.
Często w takich, zwłaszcza nadleśnictwach albo innych obiektach muzealnych, jest mało miejsca przeznaczone na te, na tą ekspozycję. A tutaj jakby te rośliny, modele roślin są głównym bohaterem.
Wystawa Ziołowe tajemnice – Rośliny lecznicze Doliny Narwi jest próbą odtworzenia naturalnych siedlisk wybranych gatunków. To doskonała okazja, aby dowiedzieć się o ich pozytywnym działaniu dla organizmu człowieka. Jakie rośliny możemy zobaczyć na wystawie, mówi Teresa Grużewska z Muzeum Przyrody w Drozdowie.
Kozłek lekarski, po łacinie waleriana, więc krople walerianowe, tak? Kiedyś były powszechnie znane i właściwie w domowych apteczkach, dzisiaj może mniej, ale chyba jeszcze znane. W tych szuwarach będzie na przykład bobrek trójlistkowy, jest to roślina pod częściową ochroną, aczkolwiek tak, jest dopuszczony zbiór z, ze stanowisk naturalnych i to jest przepiękna roślina. Tutaj blisko nas w szuwarach takich ze skrzypem bagiennym. Oczywiście trzeba wiedzieć, dokąd iść, żeby go znaleźć i, i trzeba ten skrzyp rozchylić i dopiero u podstawy zbiorowiska będzie można zaobserwować bobrek.
Wystawę sfinansowano ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Białymstoku. Patronat honorowy nad przedsięwzięciem objął Polski Komitet Zielarski.